Dzień dobry Państwu. Jak informuje LVMH, w pierwszym kwartale tego roku spadła sprzedaż na skutek recesji w segmencie dóbr luksusowych i to spadła we wszystkich kategoriach za wyjątkiem kategorii biżuteria, czyli tylko i wyłącznie na biżuterię odnotowali jakikolwiek wzrost, ale i tak okazuje się, że w ujęciu rocznym sprzedaż działu zegarków i biżuterii wzrósł o 1%, czyli do niecałych 2,5 miliarda euro. Oczywiście mowa jest o pierwszych trzech miesiącach bieżącego roku. Do tego informacja, która mnie troszkę dziwi, dlatego że nie mówiło się oficjalnie o kłopotach Tiffany. Mówiłem Wam o tym, że rynek wygląda tak, jakby Tiffany miało bardzo duże problemy finansowe. Natomiast tu znajdujemy potwierdzenie tego, dlatego że w oficjalnym komunikacie jest powiedziane, że Tiffany & Co cieszyło się wzrostem we wszystkich grupach produktowych, które sprzedają. W związku z tym ta restrukturyzacja, która zachodzi w Tiffany, przynosi jakiekolwiek efekty i to takie, jakich oczekiwał zarząd. Do tego Bulgari jest bardzo odporne na kryzys i Bulgari odniosło duży sukces podczas sprzedaży w czasie chińskiego Nowego Roku, a także cała grupa, czy grupa, nie cała grupa, tylko przedstawiciele grupy, marki, brandy w obrębie grupy miały bardzo dobry, udane występy na Watches and Wonders w Genewie. No i tutaj jeszcze informacja o tym, że Tag Heuer radził sobie bardzo dobrze. Generalnie w ciągu całego tego kwartału przychody całej grupy spadły o 2%. No to nie napawa optymizmem, ale i tak chyba jest lepiej, niż można się było spodziewać po informacjach, które napływały z rynku do tej pory. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tym kwartale. Myślę, że będą się materializować te wszystkie najgorsze sny zarządzających. Oczywiście one się będą materializować w raportach, które pokazywały firmy, czy które pokazują firmy, bo to generalnie dzieje się teraz.
No i zobaczymy, kto przetrwa, kto zbankrutuje, kto będzie musiał się restrukturyzować. Czas pokaże. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.